Homeostaza, czym jest i co na nią wpływa? Homeostaza pozwala na zapewnienie równowagi organizmu w zmiennym środowisku. Mają na nią wpływ czynniki fizyczne, jak ciśnienie tętnicze bądź temperatura ciała. Bardzo istotne są też procesy psychiczne i rozwój w tej sferze. Nie każdy wie, że ludzie żyją w środowisku, w którym warunki fizyko-chemiczne nie sprzyjają przeżyciu. Z tego powodu organizm jest od niego odgrodzony za pomocą skóry, płuc, nerek i przewodu pokarmowego. Homeostaza to zdolność utrzymywania równowagi w środowisku, w którym ciągle zachodzą procesy biologiczne. Polega ona na funkcjonowaniu przy najmniejszej ilości energii, jaką należy wykorzystać do przeżycia. Z reguły pojęcie homeostazy odnosi się do równowagi temperatury i płynów ustrojowych. Jednak dotyczy ona także kontrolowania poziomu związków chemicznych, ciśnienia osmotycznego, gazów oddechowych oraz ciśnienia tętniczego. Dzięki homeostazie organizm jest zaopatrywany w niezbędne składniki odżywcze, witaminy, aminokwasy, kwasy tłuszczowe oraz pierwiastki. To one zapewniają funkcjonowanie. Utrzymanie równowagi organizmu jest skuteczne, kiedy wszystkie układy organizmu współdziałają. Homeostazę umożliwiają mechanizmy dostosowawcze, które są oparte na sprzężeniu zwrotnym. Sprawia ono, że parametry są utrzymywane na prawidłowym poziomie. Przykładowo, w gorący dzień wysoka temperatura pobudza receptory znajdujące się w skórze do wydzielania potu, co ochładza naskórek i ciało. To jeden z fizjologicznych mechanizmów homeostazy, który działa też w drugą stronę, zwiększając częstotliwość skurczów mięśni, aby podwyższyć temperaturę organizmu. Zaburzenie dynamicznej równowagi organizmu, czyli homeostazy, mogą spowodować czynniki genetyczne lub nieprawidłowa budowa narządów. Negatywnie wpływają na nią także choroby wywoływane przez skażenie środowiska, drobnoustroje i pasożyty, a także niewłaściwa dieta i niezdrowy styl życia. Ten ostatni aspekt dotyczy m.in. nadmiernego stresu bądź zbyt małej ilości ruchu. Zdrowy człowiek powinien mieć pełną homeostazę biologiczno-psychiczną, gdyż potrzeby fizjologiczne bezpośrednio wpływają na zdrowie psychiczne, a nawet osobowość. Infekcje, zatrucia oraz urazy i wrodzone wady bądź zaburzenia genetyczne negatywnie działają na równowagę organizmu. Złe samopoczucie na zasadzie sprzężenia zwrotnego niekorzystnie wpływa na psychikę, a osłabiona kondycja psychiczna, na zdrowie fizyczne. Zaburzona homeostaza psychiczna może wynikać z niskiego poziomu wykształcenia lub zahamowania rozwoju świadomości.
Do rozwoju nie dochodzi na przykład z powodu nieznajomości zasad ewolucji psychiki, własnych tendencji i nawyków, które ograniczają rozwój, lub z niskiego poziomu życia, również w sferze materialnej. Na zahamowanie rozwoju psychicznego u osób w średnim wieku wpływa też osobowość wycofująca, bądź nagromadzenie negatywnych emocji.